Zdejmuj te łapy.
Boję się.
Weź przyjdę się jeszcze raz, bo ja wstanę, to będzie dziwnie wyglądać.
Boję się. Siemanko, z tej strony Name i za wczorajszy brak odcinka dostanę dzisiaj w twarz. Tak, i będę cierpieć, bo się boję, strasznie się boję. Pierwszy raz robię challenge, w którym czymś dostanę w twarz. I jest to dla mnie strasznie... Mam to w cyckach. Ej, jebie kakałem. No, no, no nie. Także za wczorajszy nie dostałam dokładnie w twarz, ale wszystko inne mam w mące. No. To my idziemy sprzątać. A wy zostawcie pod odcinkiem. Nie. No! Lajka. Nie, nie, nie właśnie tu. No fuj! Złapałaś mi but. Kurwa, buty spodnie. Mm, mamo. Zostawcie lajka pod odcinkiem, który... Który będzie teraz. Zaraz po tym challenge. A ja się idę umyć. Cześć. Pamiętam, a ty się mówisz, że... Dobra. Nieważne. Pewnie wyglądam, jakbym nie miała brody. Ty już to nagrywasz, co nie? O kurwa. Ej, ale ja nie mogę się nie przywitać. Nie? Jakie?
Zgubiłeś. Filtru, no. To jest czegoś takiego.
Hej, siemanko, z tej strony Name. Przed chwilą nagrywaliśmy krótki challenge za brak wczorajszego odcinka i w sumie nie mogłam nagrać odcinka, bo chciałam zjeść i chciałam nagrać ten odcinek, ale stwierdziłam, że jestem zbyt zmęczona i poszłam spać. Dobra.
Yy, trudne,
W dzisiejszym odcinku postanowiłam zrobić Q and A. Tak. Na bardzo trudne pytania, które dostałam od swoich znajomych na Snapchacie. Tak.
których nie masz.
Mam znajomych! Dobrze? No, aż mnie nos zaswędził. No więc dobra. Zaczynamy od pierwszego pytania. Czy piję alkohol? Nie. Nie piję. Nie. Oh. Czy palę papierosy? No... Nie, nie, nie palę. Nie. Czy ćpam? Nie, nie ćpam. Jestem przeciwnikiem amfetaminy, kokainy, L S D i innych pierdółek. Dobra. O właśnie, jestem przeciwnikiem, wielkim przeciwnikiem. Tak. Nie, kurwa, nie przeklinam. Nie ma chuja we wsi, nie?
Czy się sprzedam? Hmm. Zależy za jakie pieniądze. Thug life. Dobra, nie, żartuję. Nie, nie sprzedam się. No. Dziękuję. Czy będę nagrywać Minecraft? Tak, Minecraft na kanale już niedługo. Obiecuję. Zajebista seria.
Tylko launchery muszę pobrać.
Polecam. No, polecam. Tak. Będzie Minecraft. Nie pytajcie się kiedy, ale będzie. Obiecuję. Słowo harcerza. Hehe. <laughs> Ile ważę? A ja nie wiem, czy ja mogę w social mediach to mówić ogólnie, nie? No dobra, no nie, nie patrzcie tak na mnie zza tej kamery. Ważę sześćdziesiąt trzy kilo. Tak, ważę sześćdziesiąt trzy kilo. Jestem gruba, nie musicie mi mówić. Ile mam lat? Mam za trzydzieści sześć dni siedemnaste urodziny. No i tutaj... Jej! Jej! Jak wyglądam bez okularów? Bardziej sexy niż teraz. Nie, no nie da się. Get the London look szmaty. Nie no, bez okularów wyglądam mniej więcej tak. Nie wiem. Tak wyglądam bez okularów. Czy będę... Yy, Stop. Kurwa. Cięcie. Czy będę nagrywać regularnie odcinki? Będę się starać, aczkolwiek to zawsze wiadomo, że może mi to nie wyjść. Ostatni odcinek, który był w sobotę, jeżeli go jeszcze nie widziałeś, nie polubiłeś, nie skomentowałeś, nie zasubskrybowałeś, to polecam do ostatniego odcinka. Byłam chora na tym odcinku i dałam radę, więc myślę, że następnym razem jak będę chora, to też dam radę. I odcinki będą w miarę regularnie. Tak. Będą.
Nie jest pytań.
A, to już koniec. <laughs> A ja myślałam, że to jeszcze będzie i to tak krótko. Dobra, to było dziesięć szybkich pytań, na które odpowiedziałam dla was, czyli takie mniej więcej Q and A czy coś. Zadawajcie pytania w komentarzach, na stronie, w, na stronie, na fanpage'u, <laughs> na stronie, na stronie, na fanpage'u, link w opisie.
Link w opisie. Link w opisie.
Nie, jest chyba link tam, albo nie ma. Nie, nie ma. Na fanpage. <laughs> Co ja robię ze swoim życiem w ogóle? E, <clears throat> co ja miałam powiedzieć? Link w opisie. I kolejne pytania od was, od moich znajomych, w sensie no od was, czyli znajomych. I nie tylko, od różnych ludzi. Piszcie w komentarzach, przeczytam wszystkie, bo w sumie nie mam co robić. I takich ich Mało. I nic nie oglądam. No dobra, więc jeżeli odcinek Ci się spodobał, zostaw lajka, suba, komentarz i udostępnij. No. A ja... A ja idę. Idę coś zjeść.